Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No, powiem Wam jedno, z jednej strony bardzo miło wspominam moją pracę w salonie samochodowym przed laty, nowe doświadczenia, nowe znajomości, możliwość doskonalenia siebie, całego tak zwanego warsztatu motoryzacyjnego. Bardzo fajny czas, który mocno też mnie w tym wszystkim ukształtował. Z drugiej strony, gdy patrzę jakby na obecną motoryzację, to trochę jakby handlowcom w salonach współczuję, bo kiedyś to była sielanka i błogie życie i tylko patrzenie, czy się plan zrobiło, czy nie, a teraz tych wyróżników jest zdecydowanie więcej, a jeszcze bardziej współczuję koncernom motoryzacyjnym, które naprawdę są teraz w tym momencie w czterech literach, bo są tak trochę wodzone za nos we mgle. Zwróćcie uwagę na jedno, gdy kilka lat temu Unia Europejska zapowiedziała od trzydziestego piątego roku tylko i wyłącznie elektryki, no to koncerny mówią, dobra, trzeba doskonalić sztukę budowania aut elektrycznych. Już nie nową, ale jakby na nowo trzeba tą technologię stworzyć. Z drugiej strony, no widzimy na przykładzie ostatniego roku, że no, kto miał kupić tego elektryka, trochę się pobawił, dobra, dał go żonie, ty se jeździ, bo ja na dłuższe trasy to wolę swojego diesla. Widać pewien odwrót, że już te auta tak się nie sprzedają, tym bardziej szczególnie gdy w krajach jak chociażby Niemcy, Francja czy Włochy, gdzie zaczęto ograniczać dotacje, te auta przestały się sprzedawać. No auta powinny się same obronić, a nie poprzez dotacje, więc też to było swojego rodzaju kuriozum. Z trzeciej strony koncerny coraz bardziej były pod ścianą w tym wszystkim, no bo skoro elektryki się nie sprzedają, no to teraz coraz mocniej trzeba było inwestować w technologię spalinową, no ale jeżeli ona jest ograniczona czasowo, no to pojawia się bardzo duży problem, jak to zrobić. No i z czwartej strony zaczęło się tak zwane kombinowanie. To już widać przed laty, gdy koncern Vaga z tak zwaną aferą Dieselgate wypłynął, gdzie okazało się, że sterowniki były modyfikowane pod tym kątem, że miały wychwytywać, kiedy auto znajduje się w teście emisji, a tak to poza tym to hulaj dusza, emisja niech sobie będzie jaka będzie. No i prawda jest taka, że Volkswagenowi najbardziej się oberwało, chociaż inne marki jak najbardziej też w tym procederze brały udział, tylko tutaj ta była jako pierwsza największa afera i najwięcej się o tym mówiło. Ale z kolejnej strony widzę jeszcze jeden problem, że koncerny w tym momencie tworzą samochody pod kątem e, testów na emisję, a nie codziennej funkcjonalności. Dzisiaj Wam pokażę, że trzyletnie auto nie spełnia norm emisji i nie może przejść przeglądu. Zapraszam Was na odcinek, a moment jeszcze dla partnera tego odcinka, strony mubi kropka p l, czyli porównywarki ubezpieczeniowej, gdzie możecie sobie przekalkulować ubezpieczenie i poszukać tego, co Wam się będzie najbardziej opłacało. Jak szukacie najtańszego O C, to tam znajdziecie, a jeszcze przechodząc w link, który macie w opisie tego filmu, z jednej strony wspieracie mój kanał, a z drugiej strony możecie otrzymać zwrot w wysokości stu pięćdziesięciu złotych po zakupie takiego ubezpieczenia i są to realne pieniądze, które trafiają na Wasze konto, nie żadne bony, czeki czy chociażby inne wynalazki. Również dostajecie kod referencyjny, na podstawie którego możecie sobie zarabiać, ale już nieraz o tym w materiałach mówiłem, więc tylko w formie przypomnienia. Przejdźcie sobie, przekalkulujcie, skorzystajcie, a ja idę do dzisiejszego materiału. Coraz częściej zdarza się, że w Niemczech nowe samochody nie przechodzą testów na emisję, co znaczy, że dostają negatyw na przeglądzie. No i co w takiej sytuacji zrobić? Zaraz Wam szerzej to wyjaśnię, bo dotyczy to najczęściej aut trzyletnich, czyli pierwszy przegląd w nowym aucie mamy po trzech latach.
I umówmy się szczerze, niedługo ta sytuacja również będzie miała miejsce w Polsce, bo nie tak dawno temu nagrywałem Wam materiał o tym, że owszem, stacje diagnostyczne od blisko dwudziestu lat nie miały podnoszonych cen za przeglądy. Teraz się mówi o tym, że te ceny zostaną urealnione. W tym momencie w przykład, na przykładzie auta osobowego bez instalacji gazowej jest to dziewięćdziesiąt osiem złotych, bo już nie ma tej dodatkowej złotówki na cepik i pierwotnie mówiło się nawet o czterystu czterdziestu czy pięciuset pięciu złotych względem urealnienia co do pensji uśrednionej, jaka miała miejsce dwadzieścia lat temu i teraz nie przejdzie to na pewno, bo władze by wywieźli na taczkach. Raczej mówi się o tym, że będzie to w okolicach dwustu złotych, ale daje się taki mały haczyk. Na zasadzie, że stacje kontroli pojazdów będą musiały zakupić specjalne urządzenia do badania poziomu emisji. Tak, tak, te same, które są chociażby w Niemczech, które bardzo dokładnie weryfikują, co tam z tych naszych spalin wychodzi i nie będą to już takie zwykłe te dymomierze, które obecnie mogliśmy spotkać. No i zacznie się niezły chaos. Obecnie w Niemczech norma jest bardzo liberalna. Pozwolicie, że posłużę się moją ściągawką. Żeby przejść pierwsze badanie po trzech latach, trzeba mieć mniej niż dwieście pięćdziesiąt tysięcy cząstek na jeden centymetr sześcienny. W przypadku idealnego filtra wynik jest na poziomie około dziesięć tysięcy na jeden centymetr sześcienny. Efekt? Ponad trzydzieści dwa tysiące samochodów w wieku trzech lat z dieslem nie przeszło tego badania. Mówimy o mniej więcej trzech i pół procent pojazdu. Bez względu czy nowe, czy dwudziestoletnie, testy są te same, więc poziomy miary powinny być również te same, więc jeżeli trzyletnie auto nie przechodzi, to co będzie z dziesięcio-, piętnasto- czy dwudziestoletnim samochodem? Dobra, to tu mi się zapala teraz mała lampka. Co w Polsce może być opodatkowane? No to, że względem stref czystego transportu mówi się, że jeżeli dane auto nie będzie spełniało danej normy, to za odpowiednią kasą będzie mogło do takiej strefy wjeżdżać, więc tutaj względem normy będzie chodziło o sięgnięcie naszych portfeli. Ale druga rzecz, przede wszystkim chodzi o podatek od posiadania samochodu spalinowego, który ma wejść w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i raczej marna szansa, żeby Unia nam pomogła tę umowę rozwiązać, którą żeśmy dwa lata temu podpisali. No i właśnie, czy będzie to względem na przykład norma Euro trzy, bo to auto spełnia normę Euro trzy, czy będzie to chociażby względem konkretnych emisji danego przykładowego auta, które przyjeżdża na stacji kontroli pojazdów i jest w danym momencie mierzone. Jeżeli to drugie, no to bójcie się. I nie od dziś już Wam o tym mówiłem, a że kiedyś to było fajnie, szczególnie dawne benzynówki wolnossące, można powiedzieć, że proste jak konstrukcja cepa, a teraz już bez względu czy diesel, czy silnik benzynowy, jedno i drugie jest bardzo skomplikowane, jedno i drugie jest bardzo wysilone, ma okrojoną liczbę cylindrów, podniesioną moc, podniesiony moment obrotowy. I z założenia można powiedzieć, że w dużej mierze te silniki są tworzone pod kątem e, czasu leasingu, czasu najmu. Oczywiście ja wiem, że jednolitrówki potrafią przejeżdżać trzysta czy czterysta tysięcy kilometrów, ale czy aby na pewno bez żadnego serwisu i przeglądu? Bo chyba nie do końca. Co ciekawe, w dużej mierze problem ten dotyczy silnika jeden pięć T D C I montowanego w Fordach, już bez względu czy to Fiesta, czy to Mondeo, czy to C-Max, czy inny wynalazek. Okazuje się, że auta te, które pierwszy przegląd mają po trzech latach, przyjeżdżając na stację kontroli pojazdów, gdy Ten nowoczesny dymomierz wkładany jest do rury wydechowej i nie przechodzą tych liberalnych testów na emisję. No i co w takiej sytuacji zrobić? No dostają negatyw, no i auto powinno być unieruchomione. Więc tak, z jednej strony albo już bez względu czy auto jest na gwarancji czy nie, bo zaraz się okaże, będzie pozew zbiorowy, ale no coś tutaj trzeba zrobić. Z jednej strony producent już tam zapowiada, że będzie zmieniał oprogramowanie w swoich samochodach, więc z założenia można powiedzieć jedno, będą one celowo zamulone, żeby ta emisja była zdecydowanie mniejsza i to jest... Każdy tuningowiec, który robi chip tuningi, powie Wam, że faktycznie może to w ten sposób wyglądać. Bądź z drugiej strony, jeżeli okaże się, że ta procedura elektroniczna nie będzie pomagała, trzeba będzie powymieniać cały filtr sadzy i wszystko, co z tym dookoła związane. Tylko moje pytanie, jeżeli trzeba będzie powymieniać całą tą część filtrującą w układzie wydechowym, to jaka emisja pójdzie na stworzenie konkretnego nowego filtra, jaka emisja pójdzie i przede wszystkim jak będzie wyglądała procedura zutylizowania obecnego filtra, bo zaraz się okaże, że lepiej użytkować ten, który był założony w tym momencie, aniżeli wymieniać go na nowy i stary utylizować. No i tak powiem Wam na samo zakończenie, to jest trochę smutne, bo ekologia wygląda w ten sposób i to widzę coraz bardziej na naszym namacalnym przykładzie. Od frontu ma być krystalicznie czysto, a to, co dzieje się z tyłu za ścianą, to już tam jakoś będzie. Niestety, tak wygląda ta cała elektryfikacja i to całe mówienie nam o ekologii. Prawda jest taka, że większość ludzi kupująca elektryki raczej kupuje je na zasadzie ciekawości, bo mają trochę luźnej gotówki i mogą sobie ładowarkę postawić w domu. Z drugiej strony na pewno ekonomii, bo na pewno jeżeli ktoś ma ładowarkę w domu, ma jeszcze jakąś fotowoltaikę, no to będzie zdecydowanie taniej, a i tak pewnie na długie trasy wybierze diesla, bo przecież nie będzie wieczorem siedział, żeby sobie trasę planować, jak ma pojechać z końca Polski na drugi koniec. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Hej!